Witam serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym Wam zaproponować takie oto książki Skarby Nazistów. Bardzo fajna, gruba książka za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Także jest przecena i wyprzedaż w naszej księgarni motozloty kropka com. I tutaj tak samo przedwojenny Wrocław i Dolny Śląsk, najpiękniejsze fotografie, super album i słuchajcie, też to kosztuje tylko dwadzieścia dziewięć złotych. Jak jesteś tu z Wrocławia, interesuje Cię nasza historia Dolnego Śląska i Wrocławia, to ta książka jest dla Ciebie naprawdę za grosze. Tu jest książka o W L C, która leży u mnie, muszę ją dzisiaj dodać, ale tutaj jest hit, Przedwojenne samochody i motocykle, najpiękniejsze fotografie. To jest książka Tomasza Szczerbickiego. Ta książka teraz jest u mnie w promocji czterdzieści dziewięć złotych, albo nawet jest taniej, jeżeli sobie mm, kupujesz tam jakieś różne inne rzeczy, to jest też dodana chyba, jeżeli powyżej stu złotych robisz zakupy, to jest za dwadzieścia dziewięć złotych. Jest cała masa motocykli, są sokoły, są stare auta. Bardzo fajny album, idealny na prezent, naprawdę za grosze. Od stu złotych wysyłka w moim sklepie jest bezpłatna. Także możesz tu sobie różne rzeczy wybrać. Motozloty kropka com albo easy rider kropka p l, też mam taką nazwę. Wchodzisz, dodajesz do koszyka wszystkie metody płatności, wysyłamy na cały świat. E, także, także tyle. Pozdrawiam, życzę Ci miłego dnia, a ja dzisiaj chyba będę sobie składał model Junaka. Także zapraszam też, mam nadzieję, że ukaże się dzisiaj odcinek na moim kanale YouTube. Trzymajcie się.